Wam z Wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na te wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, Matka Jezusa mówi do niego, nie ma już wina. Jezus jej odpowiedział, czyż to moja lub twoja sprawa niewiasto? Czyż jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do snu, zróbcie wszystko, cokolwiek wam powiem. Stało zaś tam sześć tonkli kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić dwie lub trzy miany. Rzekł do nich Jezus. Napełnijcie z tą dwie wodą i napełnili je aż po brzegi. Potem do nich powiedział, Zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Oni zaś zanieśli. A gdy starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, nie wiedział bowiem skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę wiedzieli, przywołał pana młodego. Powiedział do niego, każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją wówczas gorsze, ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskim. Objawił swoją chwałę, Wierzyli w niego jego uczniowie. Następnie on, jego matka, bracia, uczniowie jego udali się do Kawarna, gdzie pozdali kilka dni. Oto słowo państwa.